Siemanko wszystkim, nazywam się Paweł Stanios, a to mój kanał Oko Dżungli. Zapraszam Was serdecznie do oglądania kolejnego odcinka. A zanim zaczniemy to robić, tak, chcę podziękować serdecznie Krzyśkowi z Płońska za postawioną kawę. Serdeczne dzięki. A dzisiejszy temat, no to taki temat uniwersalny. E, jakie są kobiety w dżungli? O tym dowiecie się w tym odcinku. Zapraszam do oglądania. No, zaczniemy od tego, że kobiety w dżungli są niskiego wzrostu i są bardzo krępe, takie atletyczne. To jest spowodowane chyba klimatem. No ale można powiedzieć, że małe jest piękne, bo moja żona Feni jest niskiego wzrostu, ja jestem znowu gigant, a jakoś się dogadujemy i miłości to nam jakoś nie przeszkadza ta, różnie, ta różnica wzrostu. Także no tutaj kobiety w dżungli są bardzo niskie i też zależy od, no właśnie od plemienia, bo na przykład Tikuna, tutaj jest taka wioska niedaleko nas, gdzie ludzie mówią w języku Tikuna i ludzie są właśnie taką, mają cerę ciemniejszą. No i o tym też trzeba pamiętać właśnie, że w dżungli są różne języki. Oczywiście w Peru jest język hiszpański, quechua, no ale każde właśnie też jakby plemię ma swój język. I czym się kobiety zajmują tutaj w dżungli, to zaraz to zobaczycie. No są godziny popołudniowe i tutaj już właśnie kobiety rozkładają się z jedzeniem, przygotowują właśnie grilla i będą sprzedawać. No, jeżeli chodzi o kobiety w dżungli, to właśnie trudnią się domem, przygotowaniem jedzenia dla dzieci, ale też handlem, no bo muszą z czegoś żyć. Dlatego ja pamiętam, jak przyleciałem do Iquitos, to facet mi powiedział, że tutaj kobiety w dżungli to są do kuchni i do łóżka. No to taki też przejaw y, macizmu, tak? No ale tak to wygląda, jest taka rzeczywistość. Idziemy sobie teraz taką ulicą tutaj na obrzeżach miasta, ale chcę wam powiedzieć, jakie jest określenie kobiety tutaj w dżungli. To jest gadzina, czyli kura, a facet to jest gadzio, czyli kogut. No i później mają pollitos, czyli y, małe dzieci. No a te domki drewniane to takie jakby kurniki. No spójrzcie na to właśnie, jak wygląda. No i ja zawsze w szkole się pytam, czy ty już masz swoją gadzinę, czy masz już swojego gadzio.
No i młodzież się śmieje, no bo też w szkole mam już kobietę. No właśnie kobietę, która jest w ciąży, a druga, która jest już mamą. To jest czwarta i piąta klasa szkoły średniej, czyli jakaś no szesnaście siedemnaście lat. No i to jest dla nich tutaj, Peruwiańczyków w dżungli, coś normalnego, jeśli chodzi właśnie o kobiety, bo kobiety, dziewczyny właśnie w wieku piętnastu lat to takie jakby nasze osiemnastki. No i to tak wygląda. Tutaj mamy piach, a my jeszcze troszeczkę przejdziemy się dalej i trochę poopowiadam wam jeszcze na temat kobiet w dżungli. No tam za mną właśnie skrzynki piwa, które rujnują życie kobietom, bo faceci strasznie y, piją tutaj w dżungli. Ale chcę właśnie tutaj powiedzieć też o tych kobietach, y, ofiarach przemocy, y, przemocy właśnie domowej. Y, no, jest to duży problem w całym Peru, bo jest duża korupcja i, i kwestia jest tego, że no, kobiety padają ofiarami przemocy fizycznej, takiej przemocy też seksualnej. Dużo piją w domach i, i byłem świadkiem kiedyś, że y, no, ktoś tam wezwał policję, bo jej mąż dużo pił. E, policja przyjechała, okazało się, że to jakiś znajomy, jakiś znajomy kolega i, i co się okazało, że zaczęli pić razem, także czasami te zgłoszenia na policję to tak się kończą i, i no jest ogromna przemoc yy, i kobiety właśnie są ofiarami. I to jest no, smutne, bo, no, bo rząd peruwiański tak naprawdę myślę, że nie robi z tym za dużo, a w dżungli, gdzie nie ma tej kontroli, na wioskach, gdzie nie ma y, policji, no to tak to słabo wygląda. No jak już powiedziałem, są właśnie kobiety ofiary przemocy, ale też są kobiety y, pułapki. No i to się zdarza bardzo często. Na przykład w Iquitos słyszałem o tym bardzo dużo. Kobiety, które po prostu chcą znaleźć, no tak brzydko powiem, frajera, żeby ją zaciążył, a później żąda alimentów. No i, i, i ja słyszałem historię takiej kobiety, miała piątkę dzieci w Iquitos i każde dziecko z innym facetem i od każdego doiła właśnie alimenty. No niestety, tak to jest. To są tak zwane kobiety pułapki, które naprawdę no, często się spotykają w dżungli, w dużych miastach. Czasami jest tak, że nauczyciel, brzydko mówiąc, wyrwie uczennicę, tak? No bo, no bo się zakochali, tak? I też tutaj był taki przypadek, no właśnie w Caballococha, Nauczyciel dwadzieścia osiem lat, a dziewczyna, uczennica szesnaście lat, zaciążył. Nawet wzięli ślub cywilny, no ale później nie wiem, co się stało, że się rozstali i, i ta dziewczyna nawet nie złożyła dokumentów, żeby starać się o alimenty. Także tutaj no są te kobiety pułapki. Pamiętam, jak mieszkałem w Iquitos, także trzeba uważać, a szczególnie jeśli chodzi właśnie o obcokrajowców. No bo to za chwilę wam powiem, jak właśnie kobiety na nas patrzą, na, na gringo, na białych, na białasów. No, my, <laughs> biali ludzie, nie wiem czemu gringo tak nazywają w dżungli. No to marzeniem każdej kobiety jest chyba mieć faceta białasa. No bo z czego to wynika? Mi się wydaje, że to wynika bardzo z biedy. Dlatego, buenas tardes, señora. Dlatego, że każdy, no tutaj jak przyleci, Peruwianki są bardzo piękne, to też od tego trzeba zacząć. Ale każda kobieta chce mieć właśnie no, faceta białego, tak? Białego, no bo ma dużo dzieci, znaczy ma dużo dzieci, będzie mieć dużo dzieci, ale y, zapewni przyszłość też, zapewni przyszłość tej kobiecie. Ma dużo pieniędzy, to chciałem właśnie powiedzieć, że ma dużo pieniędzy. No i każda Peruwianka chce mieć gringo, najlepiej ze Stanów Zjednoczonych, żeby ją tam zabrał do Stanów i tam będzie miała życie w raju i to tak właśnie wygląda. I, i o tym trzeba też y, pamiętać właśnie, że no, my jesteśmy takim kąskiem dla, dla kobiet tutaj w dżungli. No właśnie, gringo, y, biali ludzie. Także tak nas postrzegają kobiety i, i... A jak postrzega mnie właśnie Feli i nasza historia, to też ciekawe, zaraz wam powiem. No właśnie Feli, <laughs> moja kobieta z dżungli, i ja gringo biały, nie założyła żadnej pułapki na mnie. Też taką ciekawostkę wam powiem, że w Peru nie pytasz się kobiety czy faceta, no czy jesteś mężatką, czy jesteś żonaty, tylko pytanie jest, czy masz dzieci. No i jak ktoś ogląda mój kanał od początku, no to zna naszą historię, tak? Ja, ksiądz Feli, siostra zakonna, <laughs> także nie mieliśmy dzieci. Po prostu no czysta miłość, tak? I Feli no, jest wspaniałą kobietą, bo zawsze mnie uczy też tutaj życia w dżungli. Tak jak rozmawiać z ludźmi, jak postrzegać też ludzi. Uczy mnie tego, że ja jestem tutaj już prawie jedenaście lat, ale zawsze będę takim intruzem, tak, w dżungli, czyli zawsze ludzie mnie będą traktować jako gringo, jako białego.
Ale no, muszę się z tym pogodzić, tak? Choć ja się bardzo dobrze czuję tutaj w dżungli i mam ogromne wsparcie w Feli, y, jako właśnie moja żona, tak? Ona bardzo mnie wspiera i, i nie jest tutaj, no, nie zabiorę jej do Stanów Zjednoczonych, tak? Choć już była kiedyś, a ja nie byłem, także w tym jest lepsza tutaj ode mnie. E, myślę, że polecimy kiedyś do Polski, to jest nasze marzenie na, na wakacje właśnie, żeby pokazać jej e, nasz kraj, piękną Polskę i, i Feli, no, e, póki co <laughs> i mam nadzieję, że tak będzie zawsze. E, dogadujemy się super i mam ogromne wsparcie w niej. No, wracam sobie tą samą ulicą. Chciałem też jeszcze dodać, że czasami jest tak, że kobietki, matki pełnią rolę też ojców, tak? No bo tu są rodziny wielodzietne. Także no, znam panią, która urodziła drużynę piłkarską. Także to tak wygląda. Zdarza się tak właśnie bardzo często, że facet no, zostawia kobietę. Czasami jest tak, że nawet dzieci nie znają własnego ojca i kobiety samotnie wychowują swoje dzieci. No, czasami to jest takie smutne, bo kobieta jest traktowana jako właśnie kura domowa, tak brzydko mówiąc. Zobaczcie, tam panie sobie siedzą nad brzegiem rzeki i, i robią pranie. To tak wygląda właśnie. Robią pranie, no bo nie mają pralki. I, i no to jest podwójna robota, tak można powiedzieć, podwójny trud, kiedy kobieta, matka samotnie wychowuje czwórkę, piątkę dzieci. No z czegoś musi też żyć. Dlatego czasami kobiety też zatrudniają się jako praczki, tak? Za dwadzieścia trzydzieści złotych biorą właśnie wszystko, co się da. Te rodziny wielodzietne, czasami ja tak patrzę na to, że bieda rodzi biedę i brak edukacji tego wszystkiego właśnie powoduje to, że taką mamy sytuację w dżungli, a nie inną. A tutaj widzimy właśnie młode mamusie z dziećmi. E, sąsiedzi jakąś mają tutaj e, imprezkę, tam ludzie wracają na wioskę. O, zobaczcie, tak wszyscy sobie właśnie siedzą. No, tak to wygląda. E, chciałem jeszcze poruszyć jeden temat kobiet niewolnic dokładnie. Kobiety niewolnice.
Słuchajcie, te kobiety niewolnice to może za duże słowo, ale taka jest prawda, że tutaj kobiety w dżungli są bardzo zależne od facetów. No i to wynika na przykład, opowiem wam taką historię, że kobieta ma piątkę dzieci, jej facet, tak, partner pije codziennie, ale pracuje i utrzymuje rodzinę. Także to tak wygląda, że ona go nie może zostawić, bo on utrzymuje całą rodzinę. Dlatego tutaj taki duży problem jest w tym, że kobiety nie mają edukacji, nie mają pracy i są bardzo zależne od facetów. I dlatego to są takie kobiety właśnie niewolnice. No, one mają cały dom na głowie, tak? Muszą gotować, muszą uprać, muszą posprzątać, a facet idzie, upije się. Czasami jest tak, że nawet ma inną kobietę i żona o tym wie i, i to tak wygląda. Zapomniałem jeszcze dodać jedną kwestię, że kobiety w dżungli y, są naturalne. No, wiecie, co mam na myśli. Nie są plastikowe, nie są sztuczne. No, nie będę rozwijał tego tematu dalej, ale y, bardzo często rozmawiałem na ten temat z Feli i y, tak, kobiety w dżungli, w wioskach, w małych miasteczkach są naturalne. Kochani, y, podsumowując ten temat y, kobiety dżungli, no kobiety w dżungli nie mają łatwego życia. To z moich obserwacji tak wywnioskowuję. Nie jest łatwo, bo muszą ciężko pracować i, i też i na polu, tak, przy uprawie czy juki, czy ryżu. W domu mają bardzo dużo pracy, jeśli jest też bardzo dużo dzieci. Gorzej jest właśnie, kiedy mąż nadużywa alkoholu, tak. No nie jest łatwo, naprawdę nie jest łatwo i też te prawa kobiet w dżungli, czy chyba nawet w całym Peru. No wiadomo, inaczej też kobiety mają trochę lepiej może w dużych miastach, a gorzej może jest w wioskach, gdzie nie ma żadnej kontroli, nie ma policji, jest duża też przemoc. Ale tak wygląda życie właśnie w peruwiańskiej dżungli, życie kobiet, życie właśnie kobiet w dżungli. Pamiętajcie o tym, żeby pisać komentarze, żeby dawać lajki. Jeśli ktoś chce, może też postawić kawę. Będę super wdzięczny i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie, Paweł Stanios, Oko Dżungli. Ciao, ciao.